Czy zauważyłeś, że po 60. roku życia nawet proste czynności dnia codziennego mogą wydawać się męczące? Wejście po schodach, noszenie zakupów czy nawet wstanie z krzesła może stać się wyzwaniem. A co jeśli powiedziałbym Ci, że istnieje tylko 5 prostych ruchów, które możesz wykonywać w domu, które wzmacniają Twoje ciało, dodają energii i pomagają Ci znowu poczuć się młodo? Dziś pokażę Ci dokładnie, jak to zrobić, bez sprzętu, bez siłowni i w sposób, który naprawdę działa dla osób powyżej 60. roku życia. Zostań ze mną, bo te ćwiczenia mogą odmienić Twoje życie. Pierwsze ćwiczenie, które naprawdę sprawi, że Twoje zdrowie będzie dobre, a Ty, mając już ponad 60 lat, prawdopodobnie dożyjesz nawet 100, to właśnie to pierwsze ćwiczenie, po prostu funkcjonalne rozciąganie całego ciała. Jak to wygląda? Zobacz, to nie jest zwykłe rozciąganie, które znajdziesz w jakimkolwiek filmiku w internecie. To ruch, który łączy każdy mięsień w Twoim ciele, aktywuje stawy, o których istnieniu już prawie zapomniałeś i dodaje energii w zaskakujący sposób. Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień, czując lekkość w ramionach, wyprostowany kręgosłup i ciało gotowe na każdą aktywność. Dokładnie to robi to rozciąganie. Stań prosto, stopy na szerokość ramion. Weź głęboki wdech i unieś ramiona nad głowę, czując, jak każdy krąg się wydłuża, a każdy bark otwiera przestrzeń, by oddychać pełniej. Teraz powoli pochyl ciało w prawo. Zatrzymaj się na kilka sekund, czując, jak mięśnie boczne się rozciągają i wzmacniają Twoją postawę. Wróć do środka i powtórz na lewą stronę. To proste, ale potężne. Ten mały ruch, wykonywany codziennie, redukuje bóle stawów, poprawia mobilność kręgosłupa i zwiększa krążenie. Wszystko naraz. Co najważniejsze, to rozciąganie jest naukowo udowodnione. Wspiera elastyczność, zapobiega upadkom, a nawet zwiększa poczucie dobrostanu. Osoby po 60. roku życia, które wprowadzają ten nawyk, zgłaszają więcej energii, mniej zmęczenia i lekkość ciała, której wielu młodych mogłoby pozazdrościć. I nie potrzebujesz siłowni, drogiego sprzętu ani skomplikowanych treningów. Wystarczy kilka minut, aby pobudzić ciało i przygotować umysł na pełen energii dzień. Nie lekceważ mocy prawidłowego rozciągania. Każdy ruch to okazja, by ponownie połączyć się ze swoim ciałem, odzyskać witalność i poczuć się bardziej żywym niż kiedykolwiek. Rób to rano zaraz po przebudzeniu i obserwuj różnicę.
Twoja postawa się poprawia, równowaga staje się stabilniejsza, oddech głębszy, a zmęczenie niemal natychmiast znika. To sekret, którego wielu nie docenia, a który może dosłownie odmienić twoje życie i pomóc ci dojść dalej, silniejszym i z lepszą jakością życia. Po 60, 70, 80, nawet do 100 lat. Więc nie czekaj. Wstań, weź głęboki oddech, unieś ramiona i poczuj moc odnowionego ciała. To pierwszy prawdziwy krok do długiego, aktywnego życia pełnego energii. A drugie ćwiczenie, mój przyjacielu, abyś również zachował dobre zdrowie, to po prostu lekkie przysiady z podparciem. Jak to wygląda? Weź stabilne krzesło, postaw je za sobą, stań prosto, stopy na szerokość bioder, weź głęboki wdech i powoli ugnij kolana, jakbyś miał usiąść, lekko dotykając krzesła tylko po to, by poczuć podparcie, a następnie spokojnie wstań z powrotem. Nie musisz schodzić nisko. Ważne, by ruch był świadomy, a ty czuł pracę mięśni nóg i bioder. Zauważysz, że nawet tak proste ruchy wzmacniają pośladki, czworogłowe uda i poprawiają równowagę. A to po 60. roku życia robi ogromną różnicę w codziennym życiu. I oczywiście przypomina mi się historia mojego dziadka. Zawsze dbał o ciało, ale po pewnym wieku zaczął mieć trudności ze wstawaniem z krzesła, wchodzeniem po schodach, a nawet z krótszymi spacerami. Pewnego dnia spędziłem z nim całe popołudnie, pomagając mu dopasować drobne nawyki ruchowe i wprowadzając proste ćwiczenia, takie jak te przysiady z podparciem. Na początku narzekał, że to za mało, ale po kilku tygodniach różnica była widoczna. Potrafił wstawać bez wysiłku, chodził pewniej, a radość w jego oczach pokazała mi, że dbanie o ciało to także dbanie o wolność i niezależność. Więc zrób tak. Weź wdech, powoli się obniż, poczuj pracę mięśni, wstań, kontrolując ciało i powtórz kilka razy. Piękno tego ćwiczenia polega na tym, że możesz je wykonywać wszędzie i o każdej porze, a jednocześnie czujesz, że przygotowujesz ciało na cały dzień. I wiesz, co jest ciekawe? Spróbuj wykonać je przed lustrem albo z kimś obok, a potem napisz mi w komentarzu, czy zauważyłeś jakąś różnicę w postawie lub równowadze po kilku powtórzeniach? To niesamowite, jak szybko ciało reaguje, kiedy zaczynasz poruszać się świadomie. I pamiętaj, rób to codziennie, nawet jeśli tylko kilka przysiadów. Obserwuj, jak każdy ruch sprawia, że nogi są bardziej stabilne, ciało bardziej zrównoważone, a pewność siebie większa. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje tego poczucia różnicy, oznacz go w komentarzu. Podziel się tym z bliskimi, bo dbanie o ciało po 60. roku życia to dbanie o wolność, energię i życie. Możesz być pewien, że kiedy poczujesz tę siłę w nogach i postawie, wszystko się zmienia, a ty zaczynasz naprawdę czuć się znów żywy.
Więc kontynuując, trzecie ćwiczenie, które pozwoli Ci utrzymać zdrowie, witalność i siłę po 60. roku życia, to unoszenie łydek. Jak to zrobić? Stań prosto, stopy na szerokość ramion, lekko opierając się o ścianę lub oparcie krzesła, aby zachować równowagę. Weź wdech, powoli unieś pięty, stając na palcach, zatrzymaj się na 2 sekundy, a następnie powoli opuść, czując napięcie w mięśniach łydek. Powtórz kilka razy. To proste ćwiczenie ma imponujący efekt. Wzmacnia kostki i łydki, poprawia krążenie i pomaga w stabilności podczas chodzenia, zapobiegając upadkom. Odczujesz różnicę już po pierwszych sesjach, ponieważ oprócz pracy mięśni pomaga utrzymać ciało aktywne w ogólnym sensie. Możesz je wykonywać podczas mycia zębów, oczekiwania na kawę lub nawet w przerwie filmu, a mimo to wzmacniasz części ciała niezbędne do zachowania niezależności i mobilności. Lekkość ruchu pozwala każdej osobie powyżej 60. roku życia wykonywać ćwiczenie bez ryzyka i nadmiernego wysiłku, ale efekt jest realny. Mocniejsze stopy i nogi, lepsze krążenie i poczucie odnowionej energii. To ćwiczenie wydaje się proste, ale przy codziennej praktyce zmienia postawę i pomaga utrzymać ciało aktywne i bezpieczne we wszystkich codziennych czynnościach. Rób to powoli, zwracając uwagę na postawę, stopy dobrze oparte o ziemię i oddech. To krótki, dyskretny, ale potężny ruch, który pomaga utrzymać ciało przygotowane, silne i zwinne, nawet z upływem lat. Czwarte ćwiczenie, aby utrzymać ciało i umysł aktywne po 60. roku życia, to skręty tułowia w pozycji siedzącej. Aby je wykonać, usiądź na prostym krześle, stopy mocno oparte o podłogę, plecy wyprostowane. Skrzyżuj ręce na klatce piersiowej lub trzymaj je luźno, jak wolisz, i powoli skręcaj tułów w prawo, czując ruch każdej kręgu. Potem wróć do środka i skręć w lewo. Powtórz kilka razy, zawsze powoli i kontrolując ruchy. To proste ćwiczenie wzmacnia kręgosłup, poprawia postawę i zwiększa mobilność górnej części ciała. Pomaga zmniejszyć sztywność, którą wielu odczuwa podczas sięgania po coś, wstawania czy nawet prowadzenia samochodu. Jest krótkie, praktyczne i można je wykonywać w domu, w biurze lub podczas oglądania telewizji. Efekt w codziennym życiu jest ogromny. Większa elastyczność, mniej bólu i płynniejsze, bardziej naturalne ruchy. I wiesz co, jeśli podoba Ci się to, co do tej pory, nie zapomnij zostawić lajka, który bardzo pomaga. Subskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych ćwiczeń i podzielić się tym z kimś, kto również poczuje różnicę.
Każdy z tych ruchów ma realną moc transformowania ciała, zwiększania energii i sprawiania, że czujesz się żywy, niezależnie od wieku. Przejdźmy więc do ostatniego, piątego ćwiczenia, które zamyka tę potężną sekwencję i sprawi, że poczujesz się całkowicie odnowiony. Piąte ćwiczenie, które uzupełnia tę rutynę wzmacniania ciała, zwiększania energii i odzyskiwania witalności po 60. roku życia, to marsz w miejscu z ruchem ramion. Aby je wykonać, stań prosto, stopy na szerokość ramion. Jeśli potrzebujesz, lekko oprzyj się o ścianę lub oparcie krzesła. Zacznij maszerować w miejscu, lekko unosząc kolana i poruszając ramionami, jakbyś maszerował normalnie. Wdech i wydech w rytmie, czując, jak krążenie się aktywuje, a ciało z każdym krokiem nabiera energii. Może wydawać się to proste, ale ten mały ruch jest potężny. Aktywuje serce, płuca i nogi, zwiększa wytrzymałość bez nadmiernego wysiłku i poprawia postawę oraz równowagę. Najpiękniejsze w tym ćwiczeniu jest to, że nie wymaga sprzętu, długiego czasu ani dużych umiejętności. Możesz je wykonywać podczas oczekiwania na kawę, słuchając muzyki lub oglądając coś, co lubisz. A mimo to każda minuta się liczy. Ciało zaczyna reagować, krążenie się poprawia, energia rośnie, a uczucie zmęczenia znika. To jak krótki bieg dla ciała, bez uderzeń, lekko, ale z realnym efektem. Jeśli będziesz robić to codziennie, nawet kilka minut, zauważysz, że wchodzenie po schodach, chodzenie po okolicy czy zabawa z wnukami stanie się znacznie łatwiejsze. Mocniejsze nogi, silniejsze serce, bardziej zwinne ciało i bardziej czujny umysł. To ostatni ruch, ale zamyka sekwencję złotym kluczem, przynosząc pełną witalność całemu ciału. Teraz, gdy znasz już 5 ćwiczeń, funkcjonalne rozciąganie, lekkie przysiady, unoszenie łydek, skręty tułowia i marsz w miejscu, pozostaje je tylko wprowadzić w życie, jedno po drugim, każdego dnia. Możesz być pewien, twoje ciało będzie wdzięczne, energia wzrośnie, a ty poczujesz się bardziej żywy, silniejszy i gotowy, by cieszyć się każdym momentem życia. Rób to regularnie i zobacz prawdziwą różnicę w zdrowiu i jakości życia.